Tam opady do trzydziestu do czterdziestu litrów na metr kwadratowy przez najbliższą dobę, czyli tu na południowym wschodzie. Już tu pada Zakopane, Kraków i Rzeszów. Tak naprawdę najtrudniejsze, jeśli chodzi o te regiony, jest to, że jak dzisiaj zaczęło tam padać, to padać będzie aż do niedzieli i stąd wynikają te ostrzeżenia. Natomiast jeszcze teraz mgły utrzymujące się w Olsztynie, w Białymstoku i w Katowicach, ale i Warszawa zamglona. Widzieliśmy przed momentem tam także takie niskie chmury, no bo rzeczywiście zachmurzenie całkowite. Natomiast Gorzów Wielkopolski, ach, tu zerkamy z zazdrością, bo tam będzie można dziś cieszyć się słońcem, ale na przejaśnienie mogą liczyć także mieszkańcy Zielonej Góry, Poznania, Szczecina, w Kołobrzegu, w Olsztynie i w Białymstoku w ciągu dnia także możemy liczyć na słońce. Po południu wciąż chmur sporo. Jeśli przejaśnienia, to nieśmiałe, natomiast opadów deszczu spodziewamy się głównie na południowym wschodzie. Tu, gdzie mamy te takie najciemniejsze chmury, to rzeczywiście przez większą część dnia będą dokuczać nam opady. Lubelszczyzna, Kielecczyzna, Mazowsze, tu również opady deszczu. Padać będzie także w pasie od Gdańska aż po Kołobrzeg. Temperatura do piętnastu stopni na zachodzie. Najchłodniej w rejonie Zakopanego, tam osiem stopni. Wiatr słaby i umiarkowany. A już teraz sprawdzamy, co przyniosą kolejne dni. Sobota w centralnej i południowo-wschodniej Polsce z opadami deszczu. Także tak jak wspominałam, na południowym wschodzie jeszcze nie przestanie padać. Temperatura do piętnastu stopni. Niedziela niemal identyczna, jeśli chodzi o miejsca, gdzie spodziewamy się deszczu. Centrum i południowy wschód. Temperatura od dziesięciu do szesnastu stopni. Ale w poniedziałek już nigdzie nie powinno padać, a temperatura zacznie wzrastać. I tak od trzynastu do siedemnastu stopni będzie cieplej, bo we wtorek nawet do dwudziestu stopni. Nareszcie chciałoby się powiedzieć po tym chłodnym tygodniu. A na północnym zachodzie spodziewamy się opadów deszczu. Środa już z deszczem w całym kraju, ale to przelotne opady, bo wszędzie także liczymy na przerwy w opadach i na przejaśnienia. Temperatura do osiemnastu stopni na zachodzie. Ciśnienie stopniowo będzie się obniżać. Teraz to wszystko. Do zobaczenia. Na horyzoncie widać już prognozy, które pokazują nawet dwadzieścia stopni. Gdzie i kiedy tak będzie, o tym już za chwilę. Milena Rostkowska-Galant, dzień dobry. Jednak zaczynamy od tego, co teraz dzieje się na niebie nad Polską. No i trzeba przyznać, że chmury w przewadze. Tak naprawdę nieśmiałe przejaśnienia na Podlasiu oraz na północnym zachodzie i na zachodzie. W Gorzowie Wielkopolskim zdecydowanie najwięcej słońca, a temperatura od sześciu do trzynastu stopni. Pada w Łodzi, w Lublinie, w Rzeszowie, w Krakowie oraz w rejonie Zakopanego. Natomiast w Olsztynie jeszcze trzymają mgły.
W drugiej części dnia chmury z południowego wschodu będą powolutku wędrować na wschód. To znaczy, że na wschodzie pogoda się poprawi, ale na południowym wschodzie do końca dnia pozostaną deszczowe chmury, a tak naprawdę one zostaną aż do końca weekendu. Sprawdźmy w takim razie szczegóły. Po południu chmury, tylko nieśmiałe przejaśnienia, tak naprawdę tylko na południu i południowym zachodzie zachmurzenie całkowite przez cały dzień i tu spodziewamy się głównie deszczowych chmur, ale padać będzie także w centrum i na Pomorzu. Temperatura do piętnastu stopni na zachodzie. A w najbliższych dniach? No jeśli chodzi o sobotę, no to centralna i południowo-wschodnia Polska z opadami deszczu. Temperatura od jedenastu do piętnastu stopni. Bez zmian, jeśli chodzi o deszczowe chmury w niedzielę, bo centralna i południowo-wschodnia Polska wciąż z deszczem, a temperatura od dziesięciu do szesnastu stopni. Już nieco cieplej, a początek nowego tygodnia przyniesie nam wzrost temperatury do siedemnastu stopni. To w poniedziałek. W tym dniu nigdzie nie będzie padać. Natomiast we wtorek na północnym zachodzie deszczowe chmury. Im dalej na południowy wschód, tym więcej słońca, a temperatura nawet do dziewiętnastu do dwudziestu stopni. Natomiast środa to już przelotny deszcz w całym kraju, temperatura do osiemnastu stopni. Do zobaczenia. Jest taka, że na południowym wschodzie padać będzie aż do niedzieli. I rzeczywiście I M G W wydał ostrzeżenie. To ostrzeżenie dotyczy Nowego Sącza, Krosna. Tam prognozuje się do trzydziestu do czterdziestu litrów na metr kwadratowy, licząc od północy do północy. Także sprawdzimy, jak to będzie wyglądać także w najbliższych dniach. A już teraz aktualna sytuacja. No i widać, że przewaga zachmurzenia całkowitego. Dosłownie kilka regionów z przejaśnieniami. Na przejaśnienia możemy liczyć w Kielcach, na Podlasiu oraz na północnym zachodzie i w Wielkopolsce. Pada teraz w Krakowie, w Rzeszowie i w Zakopanem. Mgły jeszcze utrzymują się na Warmii, a temperatura do dwunastu do trzynastu stopni na północnym zachodzie, dziewięć dziesięć w centrum, sześć w rejonie Zakopanego. Wiatr słaby i umiarkowany. Ciśnienie na poziomie tysiąca jednego hektopaskala i co ważne, ciśnienie utrzyma się na tym poziomie także w drugiej części dnia. A w ten sposób nad naszym krajem będą dziś się przemieszczać chmury, ale widać, że te na południowym wschodzie nie odpuszczą. I tak jak wspominałam, od nocy dziś aż do niedzieli padać będzie właśnie na południowym wschodzie. W drugiej części dnia możemy liczyć na przejaśnienia na północy oraz w centrum. Na południu i południowym zachodzie zachmurzenie całkowite przez cały dzień. No i tu oczywiście spodziewamy się deszczu, ale przelotne opady pojawią się również na Mazowszu i na Pomorzu. Temperatura od ośmiu do piętnastu stopni. W kolejnych dniach będzie cieplej. W sobotę, co prawda jeszcze bez większych zmian, bo od jedenastu do piętnastu stopni. Temperatura e, najwyższa na północnym zachodzie, a w centrum i na południowym wschodzie deszcz.
Niedziela wciąż jeszcze w południowo-wschodniej Polsce z opadami. Padać będzie również w centrum, tu już wyższa temperatura, bo do szesnastu stopni. Natomiast w poniedziałek do siedemnastu i już nigdzie nie będzie padać. We wtorek do dwudziestu stopni, nareszcie chciałoby się powiedzieć, i tylko na północnym zachodzie w ciągu dnia niewykluczone przelotne opady deszczu. Natomiast środa przyniesie deszcz w całym kraju. Temperatura od czternastu do osiemnastu stopni, no i ciśnienie powolutku zacznie się obniżać, to oznacza zmiany. Sprawdźmy jeszcze jakość powietrza, a ta jest bardzo dobra, bądź dobra tu, gdzie na naszej mapie jest jasna zieleń. Teraz to wszystko. Do zobaczenia. Milena Rostkowska-Galant, dzień dobry. Już za chwilę sprawdzimy, co przyniosą najbliższe godziny i najbliższe dni, a będzie się działo, bo spodziewamy się przyjemnej temperatury, miejscami nawet na poziomie dwudziestu stopni, ale kiedy? Już za moment sprawdzimy. Niestety od rana przewaga pochmurnej pogody, wręcz zachmurzenie całkowite w wielu regionach. Na południowym wschodzie opady deszczu i tu padać będzie aż do niedzieli. Przelotny deszcz także w rejonie Łodzi, a na Warmii jeszcze trzymają mgły. Temperatura od sześciu do trzynastu stopni, wiatr słaby. Natomiast w drugiej części dnia nad Polską wciąż chmury, na południowym wschodzie, na południu i południowym zachodzie zachmurzenie całkowite, poza tym przejaśnienia. Najwięcej deszczu na południowym wschodzie i na południu, natomiast przelotnie padać będzie także w centralnej Polsce oraz na Pomorzu. Temperatura do piętnastu stopni, ale w kolejnych dniach będzie cieplej. Co prawda sobota jeszcze z podobną wartością, najcieplej na północnym zachodzie, w centrum i na południowym wschodzie deszcz, ale niedziela już cieplejsza, bo do szesnastu stopni. W centrum i na południowym wschodzie wciąż deszczowe chmury. Początek nowego tygodnia to wyższa temperatura. W poniedziałek już do siedemnastu stopni i bez opadów. Natomiast we wtorek nawet dwadzieścia stopni na południowym zachodzie. Na północnym zachodzie deszcz, im dalej na południowy wschód, tym więcej pogodnego nieba. Środa już z przelotnymi opadami w całym kraju, a temperatura od czternastu do osiemnastu stopni, ciśnienie stopniowo będzie się obniżać. Teraz to wszystko. Do zobaczenia. Milena Rostkowska-Galant. Dzień dobry. Od rana przewaga pochmurnej pogody, mgły już odpuściły, ale deszczowe chmury wciąż wiszą nad południowo-wschodnią Polską i tam, uwaga, padać będzie aż do niedzieli. Natomiast przelotny deszcz także w rejonie Łodzi i w rejonie Zatoki Gdańskiej. Najwięcej pogodnego nieba na północnym zachodzie, w tej części kraju także przejaśnienia. Temperatura od sześciu do trzynastu stopni. Jak pogoda będzie zmieniać się w ciągu dnia? Chmury niemal stacjonarne na południowym wschodzie, ale jak widać na wschodzie, w centrum i na południowym zachodzie pogoda będzie się poprawiać. Tu możemy liczyć na przejaśnienia i tak naprawdę łatwiej będzie wymienić nam miejsca, gdzie dziś Pochmurno będzie przez cały dzień. Otóż na południowym wschodzie, na południu i południowym zachodzie. Tu zachmurzenie całkowite. Poza tym jest szansa na przejaśnienia. Padać będzie no głównie na południu, na południowym wschodzie, ale przelotny deszcz także na Mazowszu i na Pomorzu. Temperatura do piętnastu stopni. Czy w kolejnych dniach będzie cieplej? Sprawdźmy. Najpierw sobota i tu jeśli chodzi o temperaturę, to bez większych zmian, bo do piętnastu stopni. W centralnej i południowo-wschodniej Polsce wciąż deszcz. Na południowym wschodzie pada od wczorajszego, od wczorajszej nocy tak naprawdę. Dzisiaj będzie padać w sobotę i w niedzielę na południowym wschodzie jeszcze utrzymają się opady deszczu. Podobnie w centrum. Trochę już cieplej, bo do szesnastu stopni. A w poniedziałek nawet do siedemnastu. No i początek nowego tygodnia to zmiana w pogodzie. Pojawią się rozpogodzenia, zobaczymy słońce i rzeczywiście temperatura coraz wyższa, bo we wtorek dziewiętnaście w centrum, dwadzieścia na południowym zachodzie i tylko na północnym zachodzie spodziewamy się opadów deszczu. A im dalej na południowy wschód, tym więcej słońca. Natomiast środa już z przelotnym deszczem i to w całym kraju, a temperatura do osiemnastu stopni na zachodzie. Natomiast najchłodniej na północnym wschodzie. Wygląda na to, że do końca tygodnia jeszcze przyjemna temperatura, momentami nawet powyżej dwudziestu stopni, ale długoterminowe prognozy pogody mówią o tym, że potem czeka już nas zdecydowane ochłodzenie. Sprawdźmy jeszcze jakość powietrza. A trzeba przyznać, że od rana na przeważającym obszarze kraju oddychamy naprawdę świeżym powietrzem. Nieznacznie gorzej jest tam, gdzie jasna zieleń na naszej mapie. Teraz to wszystko. Do zobaczenia.